Czy zmagasz się z zaczerwienieniem, podrażnieniem i swędzeniem skóry twarzy? To mogą być objawy nużycy. Odexim to zaawansowana seria dermokosmetyków stworzona z myślą o osobach walczących z objawami nużycy na twarzy. Jak działają poszczególne produkty z serii Odexim? Krem na rano Odexim zawiera kwas azelainowy, który redukuje zaczerwienienia i działa przeciwbakteryjnie, hamując rozwój mikroorganizmów odpowiedzialnych za pogorszenie stanu skóry. Dzięki betainie i witaminie E krem dodatkowo nawilża i chroni skórę, zapewniając jej zdrowy wygląd na cały dzień. Krem na dzień Odexim. Łagodząca formuła kremu z ekstraktami z glistnika, kasztanowca i lukrecji działa kojąco, zmniejszając podrażnienia i zaczerwienienia. Olej z orzechów laskowych oraz bisabolol nawilżają i wzmacniają barierę ochronną skóry, przywracając jej naturalną równowagę. Płyn oczyszczający Odexim. Dzięki zawartości kwasu glikolowego skutecznie usuwa martwy naskórek, dogłębnie oczyszcza pory i wspomaga regenerację skóry. Zawartość aloesu i alantoiny łagodzi podrażnienia, pozostawiając skórę czystą i odświeżoną. Pasta na noc Odexim z kwasem salicylowym działa oczyszczająco i przeciwzapalnie, redukując stany zapalne oraz zmiany skórne. Zawarty w niej tlenek cynku i ichtiol działają łagodząco, wspomagając proces gojenia się skóry. Zaufaj Odexim i zadbaj o zdrowy wygląd swojej skóry. Kup teraz zestaw Odexim i pozbądź się nużycy.